Cześć wam wszystkim. Wielu z was się zastanawia, e, jaką agencję najlepiej wybrać, e, taka, która nie oszukuje, która uczciwie płaci. Powiem wam szczerze, nie ma takich. Każda agencja oszukuje i, i to jest normalne, tylko jedne oszukują bardziej, drugie mniej. Czasami wydaje ci się, że, że, one, że oni robią wszystko pod ciebie, ale oni zawsze robią tak, żeby i tak wyjść na swoim, muszą mieć jakieś swoje profity. E, bardzo dużo się pi- pisze, bardzo dużo ludzi pisze na forach, w ogóle mówią. E, jakie podstawowe kwestie musicie pamiętać, zanim podpiszecie umowę. Przede wszystkim musicie się dowiedzieć stawkę. I nie brutto, nie brutto, bo to brutto może być różna. E, brutto mogą wam nawet na, napisać dwadzieścia pięć euro, a w rzeczywistości dostaniecie dziesięć do ręki. Stawka netto na rękę. Musicie się dowiedzieć, ile przykładowo tygodniowo będziecie dostawać pieniędzy przy czterdziestu godzinach. Nie pytajcie się, jak zrobicie pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, tylko przy czterdziestu godzinach, jaka to będzie e, stawka. E, przede wszystkim też musicie wiedzieć, e, czy agencja odciąga za chałupę, za samochód, za rower, bo wiele agencji nawet dając wam rower odciąga, nie wiem, tygodniowo dwadzieścia trzydzieści euro. Ja nigdy nie miałem roweru, ale tak chłopaki mówili. Słyszałem wielokrotnie, jak ludzie mówili dwadzieścia trzydzieści euro chyba tygodniowo, plus jakąś kaucję trzeba zapłacić za rower. Przeważnie to są gruchoty po prostu, więc wiele osób gdzieś tam szuka na, na, na Marktplatzu, tutaj akurat w Holandii, używanego roweru, który można tam za pięćdziesiąt euro kupić, gdzie agencja bierze sto euro kaucję, co nie? Mm. Co jeszcze musicie się dowiedzieć, żeby agencja was nie robiła w ciula tak za bardzo? A, wszystko, co się dowiadujecie, powiedzcie, że chcecie na papierze. Wszystko, każdą, e, każde słowo, które wypowie wa-, osoba, która was e, rekrutuje, mm, poproście o pisemną, e, pisemne potwierdzenie, bo często się wypierają, że nic nie mówili takiego. E, ja się raz spotkałem z jedną agencją, gdzie, gdzie mnie w ciula zrobili tak, e, naobiecywali pięknie, ładnie wszystko gadali, a w rzeczywistości e, później okazało się, jak się okazało. E, większość agencji akurat trafiałem dobrych. E, nawet jedni do mnie ostatnio napisali, żebym o nich filmik nie zrobił. Może kiedyś. Może kiedyś dla nich zrobię, ale na razie nie. Mm. Wszystko na papierze. Przede wszystkim na papierze, co musicie mieć. To musicie mieć jaka, jakie jest wasze wynagrodzenie, E, najlepiej, żeby było napisane netto. Niektóre agencje tak robią, że piszą wynagrodzenie netto za godzinę, a jeżeli piszą brutto, to, musi, to musicie też mieć tak samo wyszczególnione, za co są potrącane, e, potrącane e, pieniążki z, was, z waszego wynagrodzenia. E, teraz już wiem, że za mieszkania niektóre agencje biorą tygodniowo około stu euro, bo tak to wszystko wygląda, to jest bardzo dużo. sto euro razy cztery, patrzcie, czterysta euro biorą za pokój. Często nawet nie jednoosobowy, bo ludzie mieszkają po dwóch na pokojach i więcej, bo wiem, że więcej też jest. E, więc e, na to patrzcie, popatrzcie, bo, bo różne agencje mają różne opcje. Czasami mówią, że e, w większości mówią, że chałupa jest, e, chałupa, <laughs> pokój jest za darmo, zakwaterowanie jest za darmo, ale i tak na odcinku dostanie, nie denerwujcie się tym, wyjaśnijcie to przede wszystkim, bo ja tak miałem, pierwszy raz pojechałem, powiedzieli, że jest tyle i tyle na rękę, yy, zakwaterowanie za darmo, plus jeszcze coś tam, prawda? Okazało się, że stawka moja była niższa o euro na godzinę netto, netto to dużo, czterdzieści, to masz sto sześćdziesiąt, no jakieś sto sześćdziesiąt, sto osiemdziesiąt miesięcznie euro, to dużo. Plus na papierku, co dostałem na odcinku z wynagrodzenia, by było zakwaterowanie, które miało być za darmo. Więc pojechałem tam bardzo zdenerwowany do nich. Po pierwsze, gdzie moje pieniądze i dlaczego mam płacone, płacę za zakwaterowanie, skoro jest za darmo. Więc mi wyjaśnili, że moja stawka, interesuje mnie moja stawka netto, nie mam patrzeć na to, co jest wyszczególnione. Ubezpieczenie, zakwaterowanie, wszystko już jest podejmowane, moja stawka netto. Więc okej, to zrozumiałem, ale mówię, dlaczego, dlaczego tego euro jednego nie ma. Więc wytłumaczyli mi, że mm, wakacyjne, yy, czyli wakacyjne, jakby ktoś nie wiedział, yy, Vakantiegeld oni tu mówią, to są pieniądze, które są co miesiąc odkładane na waszym koncie, gdzie raz w roku dostajecie całą pulę, czyli jednorazową wypłatę, taki a la bonus, tak? Większość firm czy agencji wypłaca to co tydzień, więc wy tego nawet nie czujecie, bo to jest po pięć dziesięć euro e, tygodniowo. E, I oni mi powiedzieli właśnie wtedy, że oni mi to, mi to po prostu odkładają, prawda? A ja, że nie taka umowa była, prawda? E, urlop miałem normalnie. No, urlop masz normalnie, tylko wakacyjne, prawda? Ja mówię, ja chcę całą stawkę z powrotem. Więc to euro mi oddali, prawda? Ale po przepracowaniu, przepraszam, przepracowaniu roku, mm, Nie dostałem tych pieniędzy wakacyjnych, gdzie to jest fajny zastrzyk, to jest jedna wypłata, więc średnio jak tu ludzie, spawacze mają, tak liczmy, no, no tak strzelam, bo to różnie bywa, prawda? Liczmy trzy tysiące, tak, brutto, tysiąc pięćset, no jakieś tysiąc sześćset dostaje się, dostaje się na rękę, więc to jest takie, taka, taki fajny zastrzyk gotówki, na przykład na jakieś fajne wakacje. Bo niestety z tych trzech tysięcy czterdzieści chyba sześć albo siedem procent zabiera nam belasting. Belasting, czyli tutejsza skarbówka, tak. Więc to też boli. Co też jest bardzo ważne, jak zaczynacie negocjacje w sprawie pracy nowej, e, oczywiście zakwaterowanie też trzeba, trzeba podkreślić zakwaterowanie, czy to będzie pokój dwuosobowy, czy jednoosobowy. E, Jeżeli chcą was w dwójkę wcisnąć, albo i w trójkę czasami, i więcej zdarzało się gdzieś tam. Do, do dzisiaj się zdarzają, słyszę różne historie, ale jeżeli chcą was wcisnąć, to wtedy możecie, e, możecie się nie zgodzić, wiadomo. Często ludzie się zgadzają. Powiem wam, że jedynka to jedynka, tak? Ja w większości miałem jednoosobowe pokoje i naprawdę masz swoją prywatność. Jak ktoś umie, nawet może se na, na golasa se poleżeć i, i nikt ci, yy, nikt ci nic yy, nie będzie przeszkadzał i nie będzie się krępować. Ale jeżeli okaże się, że pokój jest dwu- czy trzyosobowy, zawsze możecie negocjować, żeby ta stawka, którą wam zabierają za zakwaterowanie, o ile wam zabierają, bo nie zawsze zabierają, ale gdyby wam zabierali, e, pomniejszyć, prawda, przez to, że mieszkasz z większą ilością ludzi. E, ja mówię, no w niektórych, w niektórych agencjach nie trzeba płacić za, za zakwaterowanie, więc nie ma co negocjować nawet. E, agencje i tak wychodzą na swoim, e, z tego co wiem, mm, oni odciągają ludziom e, za zakwaterowanie, a sami dostają dodatki e, z państwa. Jak ktoś jest obcokrajowcem, e, po prostu dostają eksterytorialne. To mu, mówi się, zamiast to wypłacać ludziom, oni to biorą e, na poczet właśnie mieszkania waszego, waszego zakwaterowania. Więc poczytajcie trochę w internecie, bo tego jest naprawdę sporo różnych rewelek, co możecie odzyskać e, później. E, przede wszystkim bardzo ważne kwestie są, że teraz od tego roku, od tamtego roku wprowadzili, wprowadzili obowiązkowy meldunek dla każdego, jeżeli się przebywa więcej niż trzy miesiące na terenie kraju, dane, tego kraju. E, Trzeba się zameldować obowiązkowo. Jeżeli człowiek się nie zamelduje, można dostać karę. W Holandii za wszystko się dostaje kary. Jeżeli się nie zapiszesz do lekarza rodzinnego, to też kara za wiele rzeczy. Więc z tym meldunkiem też sobie poczytajcie, bo wiem, że dużo, dużo chłopaków się meldowało po prostu na poczekaniu. Znam też ludzi, co nie są zameldowani i, i na razie ich agencja tam nie ciśnie, ale to też jest ważne. Jeżeli się zameldujecie, też tam jakieś mniejsze zwroty podatku są wszystko. Ja nie znam się dokładnie na tym, są, są księgowi, którzy się tym zajmują. To też możecie się w agencji dowiedzieć, jak to wygląda, czy trzeba się meldować, czy nie. Oni też to wiedzą. Więc, więc mówię, to co warto wiedzieć, jak się podpisuje umowę i jak agencje robią. Jak już podpiszecie agenc- umowę agencyjną, to musicie bardzo dużo pilnować. Nauczcie się przede wszystkim, dużo ludzi tego nie robi. Sprawdzajcie każdy odcinek, co dostajecie wypłaty, prawda? Każdego Solarisa, tutaj mówię na to Solaris. E, mm, sprawdzajcie. Jeżeli dostajecie co tydzień, patrzcie co tydzień. To poświęćcie na to pięć do dziesięciu minut, ale przestudiujcie. Robią takie czasami rzeczy, coś na chacie ktoś zniszczy, obciążają całą chatę, ty nie wiesz, za co chodzi. Wszystko trzeba wyjaśniać, prawda? Godziny gdzieś tam uciekają, to też stały, stały element gry agencji, prawda? Z nich, tu ci zabiorą dwie, tamtemu dwie. Przy tysiącu ludzi robi się niezła sumka, prawda? E, tutaj nie, za, nie wypłacą e, czy jakiegoś dodatku za to, za tamto, prawda? Wiele, wiele agencji też płaci e, kilometrówkę, czyli za każdy przejechany kilometr płacą, e, płacą dodatek, prawda? Więc niektóre agencje też nie płacą tego, prawda? E, dają na przykład, e, zamiast tego dają kartę do, na, na C P N. E, różnie to omijają, prawda? Musicie zobaczyć, co wam bardziej się opłaca. E, czy kilometrówka na przykład, czy karta na C P N. Karta też nawet nie jest fajna, fajna sprawa, e, ale to jest plus dla agencji, jak jest karta, bo ty nie wyjeździsz tyle paliwa, co oni zwrotu dostaną, więc to tak wygląda. E, więc przeglądajcie te Solarisy, przede wszystkim godziny, godziny. Uważajcie, bo mnóstwo agencji przekręca z godzinami, prawda? Ty tam nie odczuwasz, oni ci wkręcą, że to jest większy podatek, tam, tam zrobiłeś tyle samo godzin, ale w tamtym tygodniu było tyle podatków w tym tygodniu. Musicie walczyć, bo ja sam wielokrotnie walczyłem. Dlaczego, dlaczego miałem na przykład pięćdziesiąt euro różnicy w podatku, jeżeli te same godziny miałem, powinien dostać tą samą wypłatę. Nigdy wypłata nie była taka sama. Nigdy nie jest taka sama, zawsze jest różnica. Nawet pięć euro będzie inna, ale będzie inna. Nie wiem, dlaczego to tak wygląda, czy to po prostu e, tak kręcą, czy to jakieś progi podatkowe, nie wiem, nie wiem. Ale to tam pół biedy, bo tam pięć euro w te, w tamte to jest pół biedy.
Ale jak już wam ktoś parę godzin zabierze, zdarzało mi się po dziesięć piętnaście godzin tracić, więc o to już trzeba walczyć. Mm. Na pewno czego nie róbcie, nie róbcie tego z agresją. Jak dzwonicie, normalnie, kulturalnie, bo znałem wielu, jo, moje godziny, dawaj, ja jej kurwa pokażę. Takie, no nie róbcie takich rzeczy, bo sam pracowałem chwilę w biurze i ktoś tak dzwonił, to po prostu zlewaliśmy taką osobę, później dzwoniła, nie odbieraliśmy, odrzucaliśmy, bo chamstwo, chamstwo nigdzie nie jest tolerowane. Normalnie, kulturalnie też da się wszystko załatwić, ja zawsze kulturą to załatwiam i uwierzcie mi, więcej wywalczycie niż, niż chamstwem i, i krzykami i, i wyzywaniami, prawda? Yy... Przede wszystkim jeszcze na koniec dodam, zanim w ogóle się zdecydujecie na jakąś agencję, poczytajcie sobie fora, ale na forach rzadko co się można ciekawego dowiedzieć. Najlepiej jakbyście kogoś poznali osobiście, to osoba, która uczciwie pracowała, nie takich leserów, którzy na chorobowe co chwilę, bumelki, poniedziałki zachlane, nie poszli. Oni wam nie powiedzą nic dobrego, no bo agencje nie traktują takich ludzi dobrze, więc yy, oni nie będą mieli dobrego zdania o agencji, ani agencja o nich. Uczciwych ludzi, którzy normalnie pracują od dłuższego czasu, yy, powiedzą wam wprost, tak jak ja zawsze ludziom mówiłem wprost, yy, agencja ma to, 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 ok, ale tu i tu musisz uważać, bo tu i tu potrafią coś, coś, coś zrobić, prawda? Yy, myślę, że myślę, że to, że to najważniejsze rzeczy. Yy, jak ktoś by chciał, mogę, mogę jakoś w następnym filmiku przedstawić wam jakieś agencje. Akurat ja znam agencje, które zatrudniają spawaczy, ale mógłbym parę jakichś tam rzeczy powiedzieć o tych agencjach, dobrych i złych, więc, więc jeżeli ktoś będzie chętny, na dole proszę o komentarze i przede wszystkim subskrybujcie mój kanał i, i rozpowszechniajcie wszędzie, gdzie się da. Będę, będę robił jeszcze więcej, jeszcze więcej. Jakiś ciekawy temat chcecie. Akurat jestem spawaczem, więc w tej dziedzinie mogę jakiś filmik zrobić. Jeżeli coś ciekawy temat ktoś ma w głowie, na dole proszę pod filmikiem w komentarzu napisać, co tu mógłbym innego zrobić, jakieś ciekawostki. Myślę, myślę, że, że postaram się zrobić coś ciekawego. Ok, czyli to wszystko. Do następnego, trzymajcie się, cześć.